Witam Was, moi drodzy, dzisiaj ponownie po wczorajszym nagraniu, bo chciałam podzielić się z Wami taką osobistą historią z dnia dzisiejszego. A mianowicie, kochani, wczoraj po wrzuceniu tego filmu na YouTube'a tak sobie przeglądałam moje stare nagrania i pomyślałam sobie, jejku, jaki tam bałagan w ogóle istnieje, że te filmy tak się prezentują bardzo ym, nieestetycznie. I mówię, a pozmieniam trochę chociaż te pierwsze takie zdjęcia podglądowe, żeby to jakoś w miarę się prezentowało, bo <laughs> szczerze to no, ja osobiście lubię estetykę i, i takie, takie filmy, jak widzę, że ktoś palcem na, na piasku pisze, no to tak trochę nie tego, nie? No, w każdym bądź razie pościągałam te różne zdjęcia i niektóre tam się zapisały, niektóre nie, no bo wiecie, to jest strasznie skomplikowane, jak się tam te zdjęcia ściąga i później patrzysz w tych folder zdjęcia i tam tego nie ma, później patrzysz na dyskach, tego nie ma i mówisz, kurczę, no to jak ja to mam zapisać? No ale w końcu już doszłam do, do rozwiązania, pozapisywałam te zdjęcia, pozmieniałam i patrzę na mm, mojej komórce zostało pięć procent baterii. A tak a propos, to jest w ogóle komórka, y, która ma już sześć lat i y, ta bateria w tej komórce, <laughs> no może troszeczkę jest, że tak powiem, e, słaba. I jak jest pięć procent, no to generalnie daje mi to y, tylko taki sygnał, że za chwilę zgaśnie. Ale wyobraźcie sobie, udało mi się pozmieniać wszystkie zdjęcia na każdym filmie, które chciałam zmienić. I tylko patrzę, tam, tam jeszcze zostało dwa procent, później patrzę, zostało jeden procent. No i na tym jednym procencie jeszcze jechałam, jechałam bardzo długo, słuchajcie, tam pozmieniałam jeszcze kilka razy, nawet jeden film pozmieniałam parę razy. No i w końcu komórka padła. No i oczywiście tam, wiecie, w kabelek w komórkę, niech się ładuje przez noc, nie? Rano wstanę, będzie sto procent. Ale kabelek w komórkę, a komórka nic. Zdechła. Zdechła po prostu na amen. No i ja sobie mówię, no to już przyszedł właśnie czas. Po sześciu latach w końcu nastała śmierć mojej, mojego telefonu. Koniec. Ale <laughs> przyszło mi takie, um, nie wiem, zrozumienie, że kurczę, no ale tam mam wszystkie aplikacje na tym telefonie i trochę będzie mi ciężko. Ale mówię, no może coś tam drgnie przez tą noc i coś tam się trochę naładuje. Wstaję rano, patrzę, komórka zdechnięta cały czas, kabelek był wciśnięty, nic, nic nie załapało, ani jednego procenta, nic.
Aj, mówię, oj, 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 dobra. Jadę dzisiaj sobota, miałam takie spotkanie tam na mieście, jadę, biorę swój telefon. No i tak coś mi podpowiedziało, żeby wziąć też ładowarkę ze sobą, chociaż mówię sobie, no, <laughs> w końcu tutaj się nic nie naładowało, no to gdzieś gdzie podłączę, gdziekolwiek, no to też się nie naładuje, no bo co za różnica, czy u mnie, czy gdzieś. Ten sam kontakt. Tutaj działało do tej pory, teraz nie działa. Bo wcześniej w ogóle jak ładowałam też ten telefon, to ona jeszcze tam miała te dziesięć procent, dwadzieścia procent zazwyczaj. I wtedy ym, się łatwiej ładowało, natomiast nigdy nie było tak, że się całkowicie rozładowała i od zera musiałam ją naładować. Więc y, to było takie troszeczkę dla mnie y, zaskakujące, nie? Że się nic nie naładowało. No ale mówię, dobra, no wezmę tą ładowarkę w sumie, <laughs> okej. Um, dobra, wsiadam do tramwaju, tam mam dziesięć przystanków do przejechania. No i się zaczyna. Czarne myśli mnie nachodzą. Matko Bosko, co ja teraz zrobię? Wiecie, jak to jest, że człowiek nawrócony, nawet pod ciśnieniem, mówi słowa, <laughs> do których się kiedyś tam przyzwyczaił. <laughs> No i ja po prostu już w panikę, cała w panikę. Czuję, że w tym tramwaju siedzę i czoło mam tak pomarszczone z tego stresu i z tych nerwów, bo wiecie, wszystkie scenariusze przed oczami mi przelatują, że nie zdążę płatności pewnych zrobić na czas, że nie zapłacę tej komórki na czas i mi wyłączą. A tu mam jeszcze dwie karty SIM w tej komórce. Jedną za internet, którego w ogóle nie korzystam. Drugą z tego numeru, z którego korzystam, więc ten numer jak mi wyłączą, no to w ogóle się cała rodzina do mnie nie dodzwoni. No i mówię sobie, <laughs> jejku, jejku, Panie Boże, dlaczego mnie tak karzesz? Przecież wczoraj chciałam dobrze dla Ciebie zrobić, chciałam dobrą rzecz wykonać, a Ty mnie teraz tak karzesz. I zobaczcie, jakie paskudne myśli, nie? Takie negatywne i od razu oskarżające Boga. A tak naprawdę to przecież moja odpowiedzialność, że siedziałam w nocy do drugiej w nocy i przeglądałam sobie zdjęcia i wklejałam sobie zdjęcia i robiłam sobie tutaj, wiecie, estetykę. A wcale Jezus nic nie mówił takiego, żeby zrobić jakąś estetykę. Nic, nic nie, tutaj nie było od Jezusa, że, żeby coś pozmieniać. No, ale mi się tak chciało i tak sobie zrobiłam i te, moja odpowiedzialność, że się komórka rozładowała. Ale oczywiście do kogo mam pretensje? <laughs> No do Jezusa mam pretensje, że, że mnie nie uchronił od tego, nie? I siedzę w tym tramwaju i sobie myślę, jejku, jejku. I później, słuchajcie, jeszcze najgorsza myśl, jaka mi przyszła do głowy, na którą się zatrzęsłam.
Bo w tym telefonie mam aplikację do zamka w drzwiach. Bo nie wiem, czy wiecie, ale teraz niektóre drzwi w domach otwierane są na aplikację. Zamki są tak zwane elektroniczne, czy tam, e, nie wiem, jakoś tam e-zamki, czy whatever. No i to jest tak, działa, że aplikację odpalam, aplikacja łączy się z internetem albo moim własnym z karty. <coughs> Przepraszam bardzo. Albo z internetem z tego domu, w którym mieszkam. I po zaciągnięciu się do internetu aplikacja mi pozwala nacisnąć przycisk, przycisk, żeby otworzyły się drzwi wejściowe. Ja wtedy ten przycisk klikam i drzwi wejściowe, klamka robi pik! I ja wtedy wiem, że mogę otworzyć klamkę i wchodzę do domu, nie? No to wyobraźcie sobie, że <laughs> od razu czarny scenariusz. No przecież nie wejdę do domu, jejku, przecież jak ja wejdę do domu, znowu będę miała stres, znowu będę miała te nerwy, Boże, ja już nie mam siły na te nerwy, już nie mam siły na te stresy. I cały czas, słuchajcie, bombardują mnie te wszystkie wątpliwości. Co to będzie, co to będzie. I słuchajcie, to mówi do Was osoba, która jeszcze wczoraj zrobiła nagranie o tym, żebyśmy nie byli niedowiarkami, tylko byli osobami wierzącymi. Żebyśmy sprzeciwiali się wszelkim wątpliwościom, odganiali te przeciwności i te wątpliwości, dlatego że to są od szatana wątpliwości. I ja jeszcze wczoraj o tym mówiłam. I słuchajcie, i to jest tak, że ja czasami sama muszę sobie przypominać pewne rzeczy, o których mi powiedział Jezus i które mi przekazał, żebym ja przekazała. Bo to nie są rzeczy ode mnie, to nie jest moja mądrość o tych wątpliwościach, że to są od szatana. Ja o tym sama nie wiedziałam. Ja sama też żyję czasami tak, że grzeszę i czasami też mam wątpliwości. Ale wyobraźcie sobie, że w tym tramwaju nagle przychodzi mi takie rozjaśnienie, jak powiedziałam sobie w myślach to słowo, że mam wątpliwości, to od razu mi tak zazgrzytało, że ojejku, przecież ja wczoraj mówiłam o tych wątpliwościach i Jezus powiedział, że to są od szatana. I sobie myślę, a ty pierunie jeden, to tutaj mnie tak chciałeś teraz e, znokautować, żebym po prostu się rozłożyła i kwiczała w stresie i w płaczu. I mówię, o nie, <laughs> tak, dziękuję Ci bardzo, bo teraz to, to, że mi powiedziałeś te wszystkie wątpliwości, oznacza właśnie, że mój Bóg, Jezus Chrystus, jest w stanie te wątpliwości pokonać.
I ja zwróciłam się wtedy do Jezusa i mówię: Jezu, przecież Ty jesteś najmocniejszy, naj, naj, jesteś wszechmocnym Bogiem. Przecież Ty dbasz o każdy aspekt naszego życia, Ty się troszczysz o nas, Ty ubierasz nas piękniej niż lilie, które są tak przepiękne dzisiaj, a jutro już ich nie ma, bo je wiatr rozdmuchuje. Ty nas karmisz, Panie, Ty dbasz o nas, Ty wiesz, ile my mamy włosów na głowie. Więc Ty również troszczysz się o to, czy ja wejdę do domu, czy nie, czy ja zrobię te płatności, czy nie. Ty też się o to troszczysz, Panie, ja w to wierzę. Ja w to wierzę. Ja w to wierzę. I słuchajcie, trzeba sobie tą wiarę przypomnieć i ją po prostu wypowiedzieć, mówić sobie: ja wierzę, ja wierzę, że Panie, Ty jesteś mocniejszy, satanie, precz, precz. I wiecie co, jeżeli wierzymy, to od razu dziękujemy Panu Bogu. I ja od razu zaczęłam dziękować Jezusowi. Dziękuję Ci, Jezu, że sprawisz tak, że ten telefon się naładuje, że tam do tego miejsca, którego jadę, tam podłączę do tej, do, do kontaktu, do tej mojej komórkę, mojej komórkę podłączę do, do ładowarki i zacznie się ładować. Ja w to wierzę, Pani, ja w to wierzę, że się zacznie ładować ta komórka. Słuchajcie, no i tak, wysiadłam z tramwaju. <laughs> No i y, zmierzam do tego miejsca na spotkanie. Ale co? No wiecie, no jestem zwykłym człowiekiem, słuchajcie, ja nie jestem nikim wyjątkowym. I jest piękna pogoda dzisiaj, słońce, naprawdę tutaj było przepięknie, bardzo ciepło, gorąco wręcz. I idę przez kawałek takiego parku i mam jeszcze trochę czasu, jakieś dwadzieścia pięć minut do tego spotkania, więc usiadłam sobie na ławce i mówię, a wiem, co zrobię. Położę tą komórkę na słońcu koło siebie, na tej ławce, no i komórka zacznie się ładować. Przecież słońce może naładować, no nie tak jak słońce ładuje te panele wszystkie na dachach. To słońce przecież może też naładować komórkę chyba, nie? Więc yy, mówię, no może coś tam się naładuje chociaż do tego pięciu procent i wtedy mi ładowarka złapie. No i dobra, i sobie trzymam tą komórkę koło siebie, tam sobie siedzę na tej ławce, napiłam się trochę wody, którą miałam ze sobą i no i idę dalej później. Taka szczęśliwa, że ho, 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 już teraz, no ja też pomogłam Bogu, nie? <laughs> Pomijając fakt, że poprosiłam najpierw Boga o ten cud, no a to później jeszcze sama trochę musiałam pomóc. No i e, poszłam na to spotkanie, no i słuchajcie, próba ognia. Włączam moją ładowarkę, podłączam do komórki. Jest! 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 Pokazuje się, wiecie, tam ten, ten takie światełko, że ten, że zaczyna łapać, że jest połączenie z prądem, komórka chwyta.
No i teraz szczęśliwa, tam już na tym spotkaniu, jestem tam, wiadomo, wszystko tego, tego, tam później po godzinie czy tam dwóch odbieram swoją komórkę, wyłączam z kontaktu, jest czterdzieści procent, sobie myślę, ho, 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 no to się szybko naładowało. Wcale nie tak szybko, przez dwie godziny czterdzieści procent, to nie wiem, czy to jest szybko. Ale sobie myślę, no pewnie to słońce pomogło. No i tam później po tym spotkaniu wracam do domu, jeszcze zajrzałam do paru sklepów, zrobiłam zakupy na obiad, przyjechałam do domu. Oczywiście weszłam do tego domu, no bo wiadomo, już komórka była naładowana, mogłam otworzyć te drzwi wejściowe. No i zaczęłam gotować obiad. Oczywiście też cały czas, słuchajcie, dziękowałam Bogu. Dziękowałam Bogu, bo wiedziałam, że, że On mi pomógł. Ale wiecie, w tle głowy jeszcze mi się tam tliła taka wątpliwość trochę, że może to jednak była zasługa tego słońca, że tam to słońce troszeczkę tą baterię drgnęło. I myślę sobie tak, wiem, co zrobię. Zobaczę, na ile procent jest komórka naładowana. Była naładowana, podłączyłam trochę później znowu w domu, na czterdzieści sześć procent. I wyłączyłam komórkę i położyłam ją na zewnątrz w najbardziej nasłonecznione miejsce, taki parapet wysoko y, usytuowany, gdzie słońce jeszcze przez kilka godzin mogło spokojnie grzać. W tym samym słońcu położyłam tą komórkę i mówię tak, zobaczę, udowodnię sama sobie, czy faktycznie to słońce pomogło, czy nie. czterdzieści sześć procent. Jak będzie ponad sześćdziesiąt, ponad pięćdziesiąt, no to znaczy, że to słońce faktycznie zadziałało. No i wiecie, gotuję obiad, zrobiłam jakieś, najpierw ugotowałam kurczaki, potem zaczęłam smażyć te kurczaki. Wiecie, jak to wszystko trwa długo. Półtorej godziny, mniej więcej. Idę po komórkę. Mówię, a pewnie się procenty zwiększyły. Włączyłam i co widzę? czterdzieści dwa procent. <laughs> Że jeszcze ta bateria spadła, a nie się nie, nie naładowała się w ogóle. I mimo, że była na słońcu półtorej godziny. Więc słońce tutaj nie miało niestety żadnego udziału w tym momencie w mojej komórce. Nic. Słoneczko jest kochane, cudowne. Pan Bóg stworzył, słońce nam dał. I dziękujemy Panu Bogu za słońce, ale niestety słoneczko się tutaj nie przyczyniło do tego, żeby moja komórka odżyła. Przyczynił się tylko i wyłącznie Jezus. A jeszcze bardziej przyczyniła się do tego wiara, że ja zaczęłam wątpliwość przeganiać i zaczęłam wierzyć.
I kochani, to Wam teraz po to mówię. Po pierwsze, żebyście nigdy nie idealizowali żadnego człowieka, bo nawet każdy, kto Wam mówi mądre rzeczy, które pochodzą od Boga, może pewna mądrość jest y, dana komuś, żeby przekazał, ale to nie znaczy, że ten człowiek jest święty, że ten człowiek jest idealny. Ja nie jestem idealna, kochani, jestem taka sama jak wy. Mam pewne wątpliwości, też grzeszę, wiecie, jakim jestem nerwusem. Mówiłam wam o moim grzechu, ale ja słucham się Jezusa po prostu i chcę iść za Nim, za Jego głosem. I chcę, żeby Jezus mnie używał. Po prostu mówię Jezusowi, tak Jezu, jestem, tutaj chcę, użyj mnie. I moi drodzy, to po pierwsze właśnie, żebyśmy nie idealizowali nikogo, bo nawet patrząc na, yy, słuchajcie, tych ludzi, których Jezus wcześniej gdzieś tam kiedyś używał. Mojżesz, zobaczcie, Mojżesz był mordercą, Dawid był mordercą, ale Jezus tych wszystkich ludzi używał w jakiś tam sposób. To nie jest tak, że musisz być idealny i bezgrzeszny, żeby Jezus cię użył. Nie musisz być nie wiadomo jakim powołanym, natchnionym prorokiem, żeby Jezus cię użył. Masz być takim człowiekiem, jakim jesteś. Tylko po prostu chciej. Chciej. A kochani, żeby cuda się w naszym życiu działy, to musimy właśnie mieć wiarę. I przez wiarę wszystko bierzemy od Boga. Pamiętacie, jak ten e, wojskowy tam jechał na, na koniu i zobaczył, że przechodzi przez wioskę Jezus i rozpoznał Jezusa i mówi: o, to Ty jesteś tym cudotwórcą, Ty jesteś w stanie uzdrawiać, wskrzeszać, robić cuda. Pojedź ze mną, bo ktoś tam z jego bliskich czy z jego żołnierzy był bardzo chory. E, przepraszam, on tak nie powiedział, e, ale powiedział tylko właśnie, że, że ktoś tam z jego, z jego bliskich czy z żołnierzy jest chory. Nie powiedział, żeby Jezus pojechał z nim, przepraszam. Jezus jemu odpowiedział: dobrze, po, pojadę, pójdę do tego człowieka. Ale wiecie, co on powiedział? <laughs> Nie, Jezu, Ty jesteś zbyt godny na to, żeby się tak fatygować, żeby tak daleko iść ze mną. Powiedz tylko słowo, a on już będzie uzdrowiony. I wiecie, co Jezus mu odpowiedział? Przez Twoją wiarę otrzymałeś to, o co prosiłeś. Zobaczcie, jaka nasza wiara jest cenna, że my musimy po prostu tą wiarę w sobie rozbudzić, przegonić wątpliwości jak czarne chmury. Spojrzeć na Jezusa, utkwić nasz wzrok na Jezusa i powiedzieć: Jezu, ja Tobie ufam i w Ciebie wierzę, w Ciebie, Panie, tutaj e, patrzę i, i wiem, że to Ty jesteś Bogiem Wszechmocnym. I jeżeli Twoja wola jest taka, żebym po prostu miała łatwiej i żeby mnie tutaj nie spotykały stresy i żadne trudności, proszę Cię tutaj o łaskę w tej sytuacji i wybawienie w tej sytuacji, Twoją pomoc.
I wierzę, że jesteś w stanie mi pomóc. I przyjmuję tą pomoc i ja Ci za nią dziękuję. Ja zaczęłam Bogu dziękować już od razu. I od razu poczułam taką wdzięczność i radość. Mówię, dziękuję Ci, Boże, bo już teraz wiem. Teraz już wiem, że te wątpliwości były od szatana. I teraz wiem. I słuchajcie, to powiedziało mi, że ja mam tą wiarę, że ja mam wiarę w Boga. Udowodniłam sobie samej, że mam wiarę w Boga. I wiecie, co to mi bardzo podniosło na duchu. Ale ja nie jestem żadnym wyjątkiem. Ty też masz wiarę w Boga. Skoro słuchasz tego nagrania, to ty też masz wiarę w Boga. I ty też możesz zaufać Bogu. Jak masz wątpliwości, to możesz powiedzieć szatanowi, spadaj koleś. To znaczy, że właśnie <laughs> Bóg jest w stanie mi pomóc. To znaczy, że właśnie ta sytuacja jest w stanie się zmienić. To właśnie jest, jest tak, że będzie na odwrót niż to, co mi mówisz tutaj, poddając wątpliwość. Więc kochani, musimy wierzyć, ufać Jezusowi i za to dziękować. Dziękować Mu za Jego pomoc, dziękować Mu za Jego ochronę, za to, że jest naszym Bogiem, który troszczy się o każdy najmniejszy aspekt w naszym życiu. To tak na pocieszenie dzisiaj błogosławię Was mocno w imieniu Jezusa Chrystusa, naszego Boga.